Siemano moi kochani, z tej strony znowu ja, y, Shadow. I dzisiaj znowu gramy sobie w Lola. Y, Gdy weszłem y, w Lola, zobaczyłem, że nadal mam pierwszy poziom. Strasznie się zdenerwowałem. Nie wiem, już gram już jakieś cztery dni i nadal mam pierwszy, pierwszy poziom. Więc nie wiem, dlaczego to tak ma być, czy, czy ja po prostu jakoś chujowo gram. Ja kończę te rundy, tak to się nazywa chyba, no ja kończę te rundy. Ja kończę nagrywanie, ale rundy dokończam zawsze. A nie wiem, dlaczego to jest właśnie tak, takie chujowe. A mam jeszcze pierwszy poziom. Wezmę w to, dodam. No dodaj się, szmato. Nie wiem, pierwszy raz gram tą postacią. Nie wiem, jak, jak będzie mi szło. Zobaczymy. Może, może będzie spoko. Przeważnie gram Ashą, ale nie było jej teraz, żeby ją wybrać, więc będę zmuszony. A ta nawet spoko wygląda, to pogram sobie nią. No gdzie są te jebane stwory? O kurwa, ale ich dużo. Giń, szmatławcu, giń. Co jest, kurwa? Nic nie widzę. O, no nawet spoko jest. Dobra, tutaj podejdę. Zacznę napierdalać. Ona chyba wali z daleka, no, no, no. Jest coś takiego, ona chyba wali z daleka. Dobra, leciem dalej. O Jezu, co ja odpierdalam, spierdalam stąd. Już, wypierdalaj stąd. No już dostałem, tak? Po piździe, czy nie? Jeszcze nie, jeszcze żyję. <gasps> O Jezu, uciekaj stąd. Dobra, chodź tu. Szmato jebane. O co tu chodzi? O co tu chodzi? O, ja ich walę stąd nawet. Ty, ona ma tu dobrą tą ma. Dobrą ma odległość. Ty piara. Stój, szmato jebana, ty. Gdzie mnie tu? O! Ja tam poszłem? No i dedłem, no świetnie, naprawdę. Dobra, weź. Już mnie wkurzyłaś. No Jezu, jak mam kasę. To ten ukrycie, użycie, ten ty, tymczasowe odsłania, odsłania prze... Kurwa, nie wiem w ogóle, co znaczy. Tego też nie mogę. A, tysiąc sześćset, dobra. Na razie nie mam pieniędzy. Idziemy dalej się pizgać.
No i zobaczymy, jak to będzie. Mm. Jeszcze nikogo chyba nie zabiłem. No oczywiście, że nie. Ja to jestem popierdolony. Muszę się, muszę się dobrze nauczyć grać w tą grę. Już y, coraz bardziej jak jestem w szkole chce mi się grać w Lola, ale no jeszcze jest... Co za szmata. Ten bot to jest... Bot jest lepszy od nas, no to jak mamy go bić? Ludzie, no hello, przepraszam. Ale jak? Jakim cudem mamy pokonać tego cwela, jak on jest od nas lepszy? Co? No zacz, no i zacz, no i zacz, ten bot to jest posrany. No i ucieka teraz, o. Jak ja chcę mu najebać, to on ucieka, no. Świetnie. Tutaj. O, ty szmato jebana. Ty mnie będziesz biła? Pizdo. No chodź tu. No chodź tu, psie. No chodź tu. O, mogę dodać. Dobra. O Jezu, ty mnie bijesz? Nie wiesz, z kim zadzierasz, panie. Spierdalaj stąd. No spierdalaj stąd. Dalej stąd, kurwo jebana. No ty szmato, dlaczego ty mnie gonisz? Psie jebany. Ja pierdolę, muszę się teraz uleczyć. Muszę się ubufać. A, żem się kurwa ubufał. Mam bufa jak chuj. No dawać tu, psy jebane. Spierdol kurwa chcesz? Co to jest w ogóle kurwa? Nie wiem. Pierdolę, już nigdy nie biorę tej postaci. Jeszcze nikogo nie zabiłem, ja pierdolę. Jest popierdolone. No zabij go, szmato jebana ty. Chodź tu, dziwko pierdolę. No wal w to gówno. Już, spieprzaj stąd. Spieprzaj stamtąd. No i co do mnie? Co do mnie, psie? Co? Wypierdalaj stąd. No atakuj go tym gównem. Ja pierdolę. No świetnie, no. Naprawdę. Mogłem uciekać. Mogłem uciekać. Dlaczego ja tego nie robiłem? Ile ja mam hajsu? siedemset. Co ja za to mogę kupić? Yy, co to jest? Kupuję. No kup. Yy, co jeszcze mogę kupić? A, właśnie. Jak tutaj mam coś takiego, o tutaj na dole, to mogę tego użyć, tak? Naciskając jedynki, czy coś takiego, czy jak? Bo nie rozumiem tego. Chodź tu, suko.
Do nogi już. Do nogi. Jak ona wolno chodzi. Zaraz będę musiał czekać. Aż ona tutaj przyjdzie łaskawie. Paniusia pierdolona. Co to jest? Po, powrót. Po ośmiu sekundach teleportuje twojego bohatera na platformę startową. siedem sekund. Jezu, święty, czytam i nie wiem, co to chodzi. Już tutaj. Nie, gdzie tam? Pierdalaj. No atakuj. Dobrze, żeś im zajebała. No i tak ma być. A nie. Gdzie do chuja? A za daleko jest tak dla ciebie. Dziewczynko. No co mnie walisz? Pozwoliłem ci? No co mnie kurwa wali? Jak oni... Jak to jest szmata z tego bota, kurwa, on jest lepszy ode mnie. Jak ja mam z nim kurwa walczyć niby, co? No powiedz mi, wytłumacz mi to, chuju. Jezu. Wkurwiłem się już. No to za szmata, jak ona jest ode mnie lepsza, to jak ja mam z nią wygrać, kurwa? O Jezu, Jezu, Jezu. O, się wkurwiłem, no. Zamknij pysk, ty pizdo. Chuj. Nic tu, kurwa, jebana. Szmato. Gdzie? Stój, chodź tu. Coś mogę kupić. Chuja, kurwa, jak ja biedny jestem. No. Kupiłaś. Dobra, kupiłem to. Już, zapierdalaj tam. No zapierdalaj. Nie mogę, no już się kurwa wkurwiłem. No i zobacz, jak ta szmata napierdala nas jak kurwa chce, no. Jak mam ją kurwę zabić, no? Jak to taka suka, że ja na nią słów nie mam. I weź tu kurwa wygraj, weź tu zdobądź level, no sorry kurwa. Ja, no wal to szmato jebana ty. No wal go! Ja pierdolę, w ogóle nie ogarniam tych mocy w tej piździe. Jest taka popierdolona ta postać, nie bierzcie nigdy tej... Nie wiem jak ona się nazywa już, jakaś tam Nania, kurwa. Pizdania jakaś. Taka, taka jest popierdolona, że o Jezu. Kurwa jak... Spierdalaj! Jezu! Co za gówno. Zamknij pysk. Ty lepiej grać nie umiesz. No jak bot jest lepszy ode mnie, no to sorry, no to jak ja mam grać? Jak ja mam wygrać, no? Jak... Ja pierdolę.
Gdzie idziesz, penisie? Dawaj szybciej, bo piznę zaraz tu. Tylko ona chodzi wolno, Jezu. Jak mnie wkurwia te fioletowe gówna. Że takie moce ma chujowe ta moja postać, że o Jezu. Aż jest od niej sto razy lepsza. Nie wiem, na chuj ja ją w ogóle wziąłem. No szmato, dawaj tu, kurwa, pierdolona. Już, kurwa, niszcz, chuju, niszcz to, kurwa, dziwko. No zobacz, no ja teraz tu będę stał, ale przegram. O, wygrałem. No kurwa, spierdalaj. Spierdalaj. No, a ja kurwa przegram, to się kurwa chyba popłaczę. Już tutaj, szmato. Dodaj umiejętność. No dodaj to. Ja pierdolę, to zaraz jest... Spierdalaj stamtąd! No jak ta suka jest ode mnie lepsza, no ja pierdolę! O Jezu! Co za gówno! Ale ją zaraz rozjebię, no rozjebię ją zaraz. Przyjdę kurwa wojem i chuj i rozpierdolę. Już tam, pizdo jebana. Stój. Mm. Co to jest? Kurwa, no kup to. Stać cię. Masz pięć, ja mam sześćset, a, a to jest tylko trzysta. No kurwa. To mam. Mm, co tutaj mi jeszcze potrzeba? Mm, co tutaj kurwa? No chuj, jak mnie na nic kurwa nie stać, ja biedny jestem kurwa. No, jeden zabity, no to naprawdę jestem kot. Jestem wariat, kurwa, jak nic. No idzie ta moja tutaj suka? O, tu już jest pizda. Sztalona. Chodź tu, suko, pierdolę już, kurwa. Wpierdol, już, masz, widzisz, jak opiznałem. A zobacz, ona teraz spierdoli stąd. No ty szmato, już mnie walisz, kurwo. Już. Sorry, że tak przeklinam, ale tak, że jestem taki, jestem wkurzony, że ja no nie ogarniacie nawet, jak, jak mnie teraz ner... O ty! Wypierdalaj stamtąd! Nie macie! Ja pierdolę! No jak ona jakiegoś, kurwa, misia Gogo wysłała, no to co ja mam zrobić? No ja pierdolę, ja już w życiu nie biorę tej samej postaci, ona jest taka chujowa. Nie polecam wam tej postaci, ona jest taka chujowa, że oj chuj, no. Ja nie umiem grać, ale ta postać jest taka chujowa. O Boże święty. Dobra, ostatni raz i wyłączam to nagrywanie, bo ja rozjebię zaraz ten komputer. Sam w spokoju, bo już kurwa nie, nie nadążam, kurwa. No zaraz tam kurwa rozjebą budowlę. A ty szmato, gdzie idziesz, pizdo pierdolona? Gdzie idziesz, suko? No patrz, co za dziwka, no i teraz spierdala, no jak ja kurwę bym złapał szmatę, bym mnie rozszarpał, no. Zaraz napiszę, że solo w realu, kurwa, bocie jebany. I będziesz miała w pizdę, dostaniesz i tyle.
I chuj mnie to obchodzi, zamknij twarz. Wow, świetnie, cieszę się. No zabij to gówno! No gdzie ty leziesz w ogóle? Ja pierdolę. Kurwa, jak, jak ona chodzi, gdzie chce, no. No! Co do chuja! Dobra, na razie, cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego filmiku.